Technika twitchingu, podobnie zresztą jak większość ciekawych metod, przywędrowała do nas zza oceanu. Polega ona na niczym innym jak podszarpywaniu woblerów. Wobler w ten sposób prowadzony udaje chorą rybkę, odjeżdża na boki, zatrzymuje się. Na początku wędkarze używali normalnych woblerów typu minnow. Potem rynek wędkarski odpowiedział na zapotrzebowanie. Jest w tej chwili cała masa woblerów nadających się do twitchingu. Mam tutaj w ręku jednego takiego. Jest to wobler typu twitch z grzechotką w środku, systemem rzutowym, czyli dzięki tym grzechotkom one przy rzucie przesuwają się do przodu, mamy dużo dalszy rzut. Ten wobler jest pływający, a w zasadzie można powiedzieć taki neutralny. Dzięki temu zatrzymuje się w miejscu, jak przestaje szarpać, lekko, minimalnie się wynurzając. W ten sposób judzi dodatkowo drapieżniki. Tak naprawdę twitching to nic innego jak jerkowanie. Podobnie jakbyśmy łowili gliderami, podszarpujemy, dajemy przynęcie odjechać na boki. Różnica polega na tym, że tutaj te woblery mają również ster. Dzięki temu w momencie jak normalnie zwijamy, pracują jak tradycyjny wobler. Można połączyć techniki łowienia z normalnym woblerem z jerkowaniem. Te momenty, kiedy wobler zawiesza się, są idealne na atak drapieżnika. Ono stroszył. Kolor taki dosyć agresywny. Kolor agresywny woblerka, woda ciemna. No i skusiła mętnookiego, żerującego sobie na górce. Czasami dobrze jest zamiast gumy zastosować jakiegoś twitcha i to podnosi rybki.